Cześć, witam Cię serdecznie na kanale Filipiny Bez Cukru. E, To fajnie, że jesteś. Dzisiaj chciałbym porozmawiać o moich spostrzeżeniach po roku czasu, jak jestem tutaj na Filipinach. No i oczywiście wiadomo, że <laughs> zdaję sobie z tego sprawę, że mm, nie przeżyłbym, nie przeżyłbym tego wszystkiego, co przeżyłem, będąc w Irlandii, czy tam gdzieś w innym miejscu, nie? Ale też z drugiej strony tak naprawdę do takiej ostatecznej konkluzji, jakiej doszedłem, to, to Wam powiem na, na końcu, dlatego zapraszam do oglądania yy, no, filmu do końca, nie będzie długi, także spoko. I tak, jak wiesz, to pewnie przed przyjazdem tutaj na Filipiny, no to ja, że tak powiem, zaciągnąłem języka, czy tam oka, że oglądałem dużo vlogów, dużo oglądałem jakichś tam informacji, które mnie interesowały. <clears throat> Filipiny to był wybór, no jeden z krajów w Azji, dlatego, takie w większości dlatego, że po prostu no język tutaj, nie? Język tutaj mnie przekonał, angielski, że tutaj będę mógł się po prostu z każdym dogadać, bo wiadomo, że yy, no byłoby ciężko gdzieś tam w innych krajach, gdzie się nie mówi tak po angielsku jak tutaj. I to był taki główny yy, czynnik. Poza tym oczywiście, że chciałem zmienić swoje życie. E, no i tutaj właśnie przed przyjazdem yy, przyjechałem na tak jakby yy, na miesiąc, raz przyjechałem na miesiąc na rozeznanie, potem przyjechałem jeszcze na dwa tygodnie też na takie rozeznanie, żeby właśnie zobaczyć, czy to na pewno jest to miejsce, gdzie ja bym chciał spędzić swe, resztę swojego życia. I powiem Wam, że na początku tak, to się wydawało właśnie to miejsce, nie wiem, czy tam widzicie, fajna tęcza jest. Wydawało mi się to miejsce po prostu, tak jak wielu, że po prostu no jest raj, nie? Że raj, jak mówię, człowiek, tak jak ja nigdy nie był w Azji, czy gdzieś tam w tropikach, no to takie miejsca się naprawdę wydają egzotyczne, ale no właśnie mówię, po czasie, jaki już tutaj spędziłem rok czasu, już nawet wcześniej zaczęło do mnie docierać, że no to miejsce ma bardzo dużo, że tak powiem, negatywnych, negatywnych rzeczy, nie? Że jak zacząłem dostrzegać tak naprawdę, wiecie, te okulary moje opadły i zacząłem dostrzegać tutaj realia, no to właśnie już mówiłem kiedyś do, o tym, że tu wszystko jest po prostu na niby, no. To jest takie moje odkrycie główne i dlatego no nie pasuje mi tu sporo rzeczy. Oczywiście, wiecie, no najlepiej powiedzieć, no jak ci nie pasuje, to się po prostu pakuj i wyjeżdżaj, tylko że wiecie, no też nie o to chodzi, nie jest też tak łatwo, też tutaj jakieś e, poczyniłem ruchy i, i to mnie tutaj trzyma, ale Takie moje spostrzeżenia po tym roku, no to wiecie, yy, ogólnie to zakochałem się tak jakby, wiecie, w tych Filipinach na początku, nie? Yy, w tych yy, właśnie, w ludziach, w tych takim, yy, w tym takim pozytywnym vibe'ie ich i wiecie, no, że tam wiecznie uśmiechnięci. No bardzo mi pasowało też, że wiecie, całkowicie inny jest poziom y, randkowania tutaj, nie? No jeśli y, ktoś był tutaj w Azji, to, to wie o, y, wie o czym mówię. No i to też jak na początku, wiecie, jak człowiek tam zastygnięty w Europie, no to, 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 no to się podoba, nie? No później z czasem wiadomo, że e, jak już człowiek jest troszeczkę dłużej tutaj, widzi się w kółko te same osoby, e, czy tam kobiety z różnymi faciami, no to dociera, że no to jednak tak naprawdę, wiecie, y, no to się wszystko mija z, oczekania, z oczekiwaniami y, moimi, nie? Dotarło do mnie też właśnie, że no jest, tych kobiet niby jest, łat, jest dużo, jest y, łatwo y, spotkać jakoś i randkować czy cokolwiek, nie? Tylko że no ciężko jest po prostu znaleźć tą dziewczynę, z, y, z którą po prostu no, chciałbyś budować sobie życie jakieś, nie? Czy układać przyszłość, bo no mówię, prędzej czy później, jak wiecie z moich filmów, no to wychodzi jakaś tam historia, yy, czy to pieniądze, czy tam jakieś, yy, wiecie, no, że tak powiem, sprawy, które wcześniej się wydarzyły, no bo to wiadomo, że prędzej czy później wyjdzie. No teraz akurat jestem w takim związku, tam trzy tygodnie chyba, że na razie obserwacja, obserwacja, no zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Nie zakochuję się, nie robię jakichś takich dziwnych historii jak, że tak powiem, na początku, nie? Bo na początku bardzo łatwo, bardzo łatwo można ulec tej takiej właśnie obłudzie, że wiecie, że te dziewczyny są w tobie zakochane i tak dalej, a yy, mówię, jak już masz tą świadomość, no to sobie zdajesz sprawę, że tak naprawdę to wszystko yy, no jest kit, no. No dziewczyny są z tobą i będą, jak będziesz miał kasę, dopóki właśnie będziesz, wiesz, że tak powiem, dobrze wyglądał, będziesz miał kasę i, i tak dalej, no to wtedy będziesz miał tutaj, że tak powiem, yy, powodzenie, nie? Tylko że trzeba sobie zdać sprawę właśnie, że no większość tych kobiet, nie mówię też, że wszystkie, bo ciężko tak mówić, ale że większość tych kobiet to jest sfokusowanych jednak na kasie. E, no te relacje, mówię, tak jak e, się oglądało na YouTubach tych wszystkich jakichś tam youtuberów czy coś, no to się okazuje w rzeczywistości, że to nie jest y, taka sielanka, e, że często, gęsto widzi się poza kamerami tych ludzi po prostu e, no skrzywionych i w ogóle wiecie, o co chodzi. Ale to już mówię, to już mniejsza o większość. Ja mówię, staram się mówić o swoich doświadczeniach i e, no właśnie po tym czasie, po jakimś tam czasie do, dotarło do mnie, że no to nie jest, nie jest raj, no nie jest, nie jest i nie będzie. Też y, chodzi o to, że e, chodzi o to, że no dużo ludzi właśnie jakoś tam koloryzuje tutaj y, te Filipiny, że no zachęca do przyjazdu i tak dalej. A tak po czasie właśnie dochodzi do tego, że no nie jest tutaj dobrze, nie? Strasznie ciężki jest na przykład do zaakceptowania tutaj ten taki ich slow motion tryb, nie? Że po prostu wszyscy tutaj na Filipinach no mają wywalone na czas. Taka jest prawda, jeszcze tym bardziej jak jesteś obcokrajowcem, no to i nauczonym takim do takiego stylu życia, wiecie, że no ktoś ma jakieś tam oczekiwania od ciebie, że masz, wiesz, czas, bla bla bla, na wykonanie tam jakiegoś zadania, no to tutaj tego nie ma, nie? I to jest, powiem wam, że jest irytujące w wielu przypadkach. Już mówiłem, że czy to jest jakaś obsługa, obsługa w sklepie, normalnie się idzie, wiecie, w Europie jest chwila, moment, jest coś załatwiony w sklepie, a tutaj no to są kolejki, to samo w bankach. Też normalnie, wiecie, w Europie no to się idzie tam kilka minut, jesteś załatwiony. No tutaj to, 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 to jest po prostu, jest masakra, nie? W takim nawet mówię głupim banku to trzeba kolejki, numerki. Jak takie, nie wiem, no, czy to były w Polsce takie za trzydzieści czterdzieści lat temu historie. W każdym bądź razie, takie moje spostrzeżenia, o których mówię, to, to są takie, że Filipiny są okej, są piękne, są, to jest moje miejsce na wakacje, gdzie no, polecam wszystkim przyjechanie, ale yy, ja myślę, żebym, yy, wiecie, z tym, yy, z tą świadomością, którą mam teraz, to nie zdecydowałbym się, yy, żeby tu przyjechać, nie? Bo no, wydawało mi się, że mam naprawdę wszystko przemyślane, że sporo wiem. Tak jak pewnie wielu z wam się, wielu z wam, wam się wydaje, że, że już tam tyle wiecie o, o tych Filipinach, że sobie poradzicie. A prawda jest taka, że jak człowiek tutaj przyjeżdża, no to w większości wypadków no jest się samemu, nie? Wszystko musisz, od, że tak powiem, startować od zera. I no to też nie każdemu, wiecie, się udaje, nie? Dlatego też dużo ludzi zjeżdża z powrotem do, do Europy, czy tam, e, no gdziekolwiek, do, do Stanów, czy tam gdzie, gdzie mieszkają. Ogólnie zdaję sobie też sprawę z tego, że no mówię, no to co przeżyłem tu na tych Filipinach, e, no, no nie przeżyłbym tego, nie? Nie przeżyłbym tego za cholerę e, w Europie. Wiem, że chciałem swoje zmienić życie i to zmieniłem, tylko że właśnie y, po takim jakimś dłuższym czasie, gdzie tam dociera to wszystko do człowieka, no to powiem wam szczerze, że ja nie jestem przekonany, czy ja zrobiłem dobrze, nie? Ja bym powiedział, nie jestem przekonany, może tak, tak bym powiedział, bo jeszcze nie wiem, co się w tym moim życiu y, ułoży, no ale po tej takiej początkowej fascynacji, e, zachwyceniem, zachwyceniu, to y, na tą chwilę to, to nie jestem pe- pewien, czy ja bym to, <laughs> wiecie, jeszcze raz zrobił, nie? Bo, no mówię, tak, jest wiele czynników, y, które po prostu wpływają na to, że y, no człowiek się czuje tutaj jakoś tak, niby z jednej strony okej, E, wiecie, no jakiś tam korzysta z życia, piękne plaże i tak dalej, no ale z drugiej strony taki człowiek jest też, mówię, mm, jakby się uwsteczniał, no nie ma zbytnio coś tutaj do roboty. Tak gdzie ja jestem na przykład na Bohol, oczywiście jest co zwiedzać, ale ja już to przerobiłem po kilka razy, jakieś tam największe atrakcje, więc y, y, mówię, takie normalne życie codzienne to no robi się nudne po jakimś czasie, nie? Nie ma jakichś tam takich też zbytnio rozrywek, no jeśli ktoś nie pije, nie szuka po prostu, wiecie, dziewczyn z pierwszej linii, no to generalnie szybko dosyć się ta zabawa kończy, wiecie, nie? To dociera do człowieka, że większość ludzi, no to właśnie, no tutaj w takiej, w tych przynajmniej okolicy, no to mm, to są ludzie z problemami tak naprawdę, nie? Yy, wiadomo, że nikt tego tam nie będzie pokazywał, nikt nie będzie zbytnio o tym mówił, ale mam wrażenie, że wiecie, że większość ludzi tutaj to jest jakby na takiej ucieczce, nie? Że yy, mówię, no z tego szczęścia to codziennie chleją, yy, no i, i, i jakieś tam mają patologiczne historie związane z tym, nie? No dużo ludzi takich właśnie ekspatów jest problemowych tutaj. Jakieś, ja y, też ze swojego doświadczenia widzę, że na przykład no nigdy nie miałem problemu z Filipińczykami, nie? Ale a za to foreignersi czy ekspaci, no obcokrajowcy zawsze znajdą jakiś tam punkt, żeby się coś tam przyczepić. Chociaż też nie za wiele, ja nie mówię, że to jest tam jakiś cały czas, ale jak się coś zdarza, to właśnie też, yy, wiecie, no, od strony obcokrajowców bardziej niż, niż yy, lokalsów. Generalnie, no mówię, no Filipiny da się żyć, oczywiście, że da się żyć, no bo jak tam ktoś komuś nie przeszkadza to, że nie ma co robić, jak ktoś tam będzie chciał sobie, wiecie, przeżyć życie, nie robiąc nic i go stać na to, to może jest to jakiś sposób, nie? Ja myślę, że, że nie zrobiłbym tego drugi raz, że tak naprawdę nie, yy, mimo tego wszystkiego, co tam się w moim życiu podziało, to myślę, że nie zrobiłbym tego raz, z tą świadomością, co mam teraz, wiecie? Naprawdę, yy, jeśli mogę mówić o swoim doświadczeniu, to poleciał, poleciał, poleciłbym wakacje długie, żeby przyjechać tutaj, naładować baterię, pokorzystać z życia, pozwiedzać, yy, no mówię, jakieś tam różne, cokolwiek cię interesuje, zobaczyć sprawy naokoło. Ale po prostu, no, żyć tutaj to yy, moim zdaniem jest ciężko, nie? Jest ciężko, już nie mówię o, o jakichś tam finansowych sprawach, bo to tam zawsze jakiś dochód można znaleźć, chociaż też nie wszyscy mogą, ale mówię, można jakoś z tym sobie poradzić. Ale takie codzienne życie to jest po prostu nudne i właśnie dlatego E, no myślę, że to nie był e, przynajmniej na tą chwilę najlepszy pomysł, jak, e, jeśli chodzi o moje życie, wiecie? Taką mam refleksję i to już wiecie pewnie od pierwszego filmu, gdzie nagrałem film Dlaczego nie Filipiny, co myślę o tym. Oczywiście są momenty w moim życiu, że wydaje mi się, że no okej, że to jakoś się poukłada, wiecie, i tak dalej, ale na dłuższą, na dłuższą metę no nie widzę tego, nie? Dlatego też no nie mówię, czy nie mogę jakoś zaplanować, jak ja długo tutaj będę, no tego po prostu nie wiem, nie? Nie da się w moim akurat przypadku jakoś tam określić. Oczywiście mógłbym sobie dać jakąś tam datę i czy tam rok, dwa, trzy i zobaczyć, ale ja właśnie widzę po tym roku, że no jak tak dalej pójdzie, jak ja y, dłużej tutaj będę tam na tych Filipinach, tam załóżmy y, kilka lat, no to słabo siebie widzę, no. No nie ma rozwoju jakiegoś, nie ma jakiegoś, wiecie, yy, biznesów takiego, żeby jakoś się tutaj dorabiać na tych Filipinach. Tam mówią różni ludzie, że tam biznesy, biznesy. Nie jest łatwo tutaj z tym. Mówię, yy, są różnego rodzaju skamy, do których trzeba się też przyzwyczaić, jeśli chcesz żyć tutaj na Filipinach. No i też mam takie właśnie odczucie, że tu na tych Filipinach no nigdy nie będziesz traktowany jak swój. Chociaż mówię, ludzie cię tam mogą znać, yy, wiesz, możesz być gdzieś tak akceptowalny w jakimś towarzystwach, środowiskach i tak dalej, ale yy, no nigdy jakoś nie, nie wydaje mi się, że, że się tak zasymiluje, żeby być takim jak jeden z lokalsów. I no i to mi też przeszkadza tak naprawdę, nie? Tam jest sporo których rzeczy, których mi przeszkadza, ale właśnie takie coś, że traktowanie ciebie cały czas jako foreignersa, jako białego, yy, tak sezonowo, tak czasowo, no to mnie irytuje tutaj, nie? Na tych Filipinach. Po, mówię, poza tym tych widoków, yy, poza tymi widokami, z jakimiś tam atrakcjami, to to życie jest takie właśnie, takie sobie, że tak powiem, nie? Wydaje mi się, że więcej yy, człowiek może zrobić w Europie, można się rozwijać jakoś i tak dalej. No tu i w sklepach nie ma zbytnio zaopatrzenia, wiecie, podstawy jakieś, które człowiek potrzebuje, ciężko dostać. No mówię, może komuś to, może komuś to pasować, może ktoś być jakimś zainteresowany takim życiem, ale jak dla mnie to, to po prostu no, wygląda słabo, poza takimi wakacjami. I jak mówiłem, gdybym miał taką możliwość, z tą moją taką wiedzą czy świadomością, z tym co przeżyłem, no to nie zrobiłbym tego drugi raz, wiecie? Po prostu nie wydaje mi się, że to był dobry ruch. Chociaż jeszcze tego nie wiem, bo wiecie, zobaczymy, co życie przyniesie. Nie skreślam niczego. Na tą chwilę, po tych właśnie, po tym roku, uważam, że po prostu, no to była dobra nauczka, to jest dobra nauczka, no. Yy, wiecie, no Filipiny mnie nauczyły na pewno cierpliwości. E, no mówię, na pewno miałem jakieś takie doświadczenia, które bym w życiu nie przeżył. E, także No za to wszystko jestem wdzięczny, nie? Ale też no wiele rzeczy się wydarzyło takich, których no bym się nie spodziewał, które po prostu jakoś mnie tam zdziwiły, zszokowały. No i po tym takim początkowym zachwycie, jak tutaj przyjechałem na Filipiny, to mówię, no dotarło do mnie, że to jednak jest tylko yy, miejsce na wakacje, nie? Że no, żyć i walczyć cały czas yy, z czymś tutaj na tych Filipinach, no to no nie wiem, czy jest sens, przynajmniej dla mnie, nie? Jeśli ktoś ma jakieś inne zdanie, to nie ma problemu. Yy, zapraszam do komentowania. Odezwijcie się tam, yy, jak to u was wygląda. Mówię, tak ogólnie to mówię, to mm, przez ten rok bardzo fajnie wspominam podróżowanie tutaj po Filipinach i zwiedzanie yy, no, ludzi, których fajnych poznałem. Tylko że mówię, no w większości to są znajomości sezonowe, nie? Bo ludzie są tu przez jakiś czas, potem gdzieś się zawijają, czy jadą dalej, czy, czy wracają. No i te przyjaźnie się kończą. I, i, no i tak głównie jest, nie? Tak głównie tutaj jest. Także mm, jak dla mnie, wiecie, ja nie, no w sumie nie uciekałem przed niczym z Europy i jakoś tam nie miałem zbytnio problemów. To po prostu był taki czas w moim życiu, że chciałem je zmienić, nie? Pewnie wielu z was ma takie momenty w życiu, że chce je zmienić. Tylko mówię, no chyba lepiej jednak jest wziąć na przeczekanie, dać czas czasowi, jak to się mówi, i po prostu no zobaczyć, nie? Zobaczyć. Chociaż mówię, to też jest każdego indywidualna decyzja, co zrobi ze swoim życiem. Ja po prostu mówię, no po takim roku czasu, po jakichś tam, wiecie, też rozmowach z innymi tutaj znajomymi, czy to Polakami, czy to też z innego obcokrajowcami, no to właśnie no, do takiej wspólnej konkluzji dochodzimy, że no żyć tutaj to jest ciężko, nie? Jak się mówię, nie pije, nie zapomina o tym wszystkim i tak dalej, no to kurde blaszka jest ciężko, nie? No to mówię, cały czas trzeba z czymś walczyć. Kobiety, no to wiecie, no yy, znaleźć kobietę tutaj, bo wiadomo, że większość ludzi przyjeżdża po kobiety, no to to jest też naprawdę yy, duży, yy, no duża sprawa znaleźć odpo- odpowiednią kobietę, nie? Ja już tak naprawdę po jakimś czasie zrezygnowałem, bo yy, no, powiedziałem sobie, że no po prostu żadna kobieta tutaj nie jest tego warta, żebym ja po prostu, wiecie, no siedział w pokoju, tam zmienił swoje życie na życie w pokoju, nie? Bo, bo tak naprawdę mówię, no człowiek się przenosi gdzieś tam z Europy, jakieś tam warunki ma i tak dalej, a przyzwyczajony jest do jakiegoś standardu, a tutaj no to no wszystko po prostu przenosisz się do pokoju w takim dobrym układzie może jakiegoś domu i, i tak naprawdę jesteś sam, no i co, no eksperymentujesz z kobietami, eksperymentujesz z jakimiś innymi sprawami, szukasz jakiegoś tam rozwiązania, ale ogólnie to nie ma co robić, no. Bo nawet też jak znajdziesz jakąś kobietę i yy, się dopasujecie, no to tak samo, no ty tam yy, będziesz sam, no kobieta będzie miała jakieś swoje i rodzinę, i, i pracę i tak dalej. No jeśli ty nie będziesz miał tutaj żadnego zajęcia, to powiem szczerze, że to też na długo nie wystarczy. Eee, no ale luz, no. No to są takie moje przemyślenia tak naprawdę e, przez ten rok. I mówię, nawet, wiecie, nie wiem, czy ja żałuję tego, co ja, gdzie ja jestem, w jakim momencie i tak dalej, bo mi ciężko na to powiedzieć, bo Filipiny mają coś w sobie, że e, no człowiek, kurde, jakoś się czuje tutaj fajnie, no wiesz, e, nie, jak jesteś biały, no to ja nie mówię, żeby to wykorzystywać, ale to jest też tak, że no ludzie cię traktują inaczej, wiesz, no masz, ten, masz tą jakąś wartość, nie? Ale znowu z drugiej strony, czy to jest jakiś przywilej, to też nie wiem, no po prostu tak tutaj jest. Mówię, Filipiny mają coś w sobie, mają właśnie ten vibe taki pozytywny, mają e, łatwość, jeśli chodzi o kontakty, nie? Z kobietami. To to jest, oczywiście, ale mówię, na dłuższą metę to nie wydaje mi się, żeby, no żeby to było to coś, co ja na przykład chciałbym w życiu. Oczywiście każdemu się marzy jak najlepiej w życiu i tak dalej, nie? Każdy chce dla siebie jak najlepiej. A tyle tylko, że no dopiero właśnie z czasem, wiecie, dochodzi do człowieka, że e, pewne rzeczy nie są dla nas, tak? Albo pe- pewne nie, miejsca nie są dla nas. Ja tak naprawdę jeszcze tego nie mogę powiedzieć. No po prostu wiem, że nie czuję, żeby Filipiny, czy tutaj Panglao to był mój dom, nie? Żebym e, chciał tu zostać na stałe. To na ten moment wiem, nie? Nie wiem, co w moim życiu się wydarzy, gdzie ja się jeszcze podzieję, czy wyprowadzę, bo tego nie ma. Nie wiem tego, ciężko powiedzieć. Może tu zostanę jeszcze jakieś kilka miesięcy, tego nie wiem. Yy, nie mogę po prostu zaplanować swojego życia, nie? E, ale też nie jest mi tam jakoś źle, nie przeszkadza mi to. Po prostu mówię, czasami człowiek jest znudzony, czasami takie odczucie, że się nie, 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 nie rozwijasz. E, ale mówię, jak komuś to nie przeszkadza, jak ktoś chce mieć taki spokój e, do końca życia, czy tam cokolwiek, to może jest to jakieś rozwiązanie, nie? No i tak myślę, że chyba to będzie z grubsza, z tego co mi przychodzi teraz do głowy. E, właśnie, czy ja chciałbym tutaj na przykład jeszcze raz przyjechać, że tak powiem, z tą właśnie świadomością Wiecie, z tymi wszystkimi pannami, które tutaj są i z tym wszystkim kitem, z tym wszystkim, z tym całym fejkiem, z tym takim, z tymi jakimiś, wiecie, na niby przyjaźniami, czy jakimiś tam historiami, no to wydaje mi się, czy, no mogę powiedzieć, że ja bym nie zrobił tego, tego kroku jeszcze raz, nie? Na sto procent bym powiedział, że z tą świadomością, którą mam teraz, to no nie przyjechałbym tu na Filipiny. No ale jestem, e, więc jeszcze trochę będę z tego korzystał, bo w sumie co mi tam zależy, nie śpieszy mi się nigdzie, <laughs> jestem na wakacjach, ale mówię, no z mojego punktu widzenia, z moich odczuć, z mojego doświadczenia, yy, no odradzałbym yy, przeprowadzkę na stałe, nie? Może się naprawdę fajnie wydawać, dużo ludzi, ludziom się będzie coś tam wydawać, dużo ludzi będzie ży-, żyło fikcją, że te panienki będą na nich leciały i tak dalej, a, a tak naprawdę one też nie są głupie i e, w wielu przypadkach są cwańsze niż, niż e, ci białasy, nie? Którzy po prostu je sponsorują, bo wiecie, no taka dziewczyna jak znajdzie białego frajera i się z nimi chajtnie i, i wiecie, dostanie pół jego majątku tak sobie, no to głupia nie jest, nie? To po prostu no frajer jest głupi, że tak powiem, czy koleś, który się na to godzi. A jest sporo takich zdesperowańców, którzy po prostu no tracą swoje majątki, dorobki życia rodziny, czy, czy swoje właśnie tylko dlatego, że się po prostu zauroczą w jakiejś lasce, no i no i co, no i się hajtają i później mówię, krótka piłka, rozwody, strata majątku i tak dalej. Także te wszystkie historie, te wszystkie jakieś moje doświadczenia właśnie dają mi yy, no taką jakby świadomość, że ja bym po prostu tutaj już drugi raz nie przyjechał, nie? Ale to mówię, każdy jest inny. Ja mówię, nie szukam jakiegoś podejrzanego, wiecie, towarzystwa, tak jak to sporo jest jakichś takich ekspatów, co chleją wiecznie, wiecie, i się przechwalają. Mnie to nie interesuje, no. Nie interesują mnie również jakieś tam, mówię, alkoholowe libacje i jakieś tam dziwne takie historie. No to nie, no i dlatego może e, jest mi może trochę ciężej z tym wszystkim, wiecie, że na trzeźwo jest trochę ciężej z tym wszystkim, żeby ogarnąć. Ale tak czy siak, no to myślę, że e, no warto się z wami podzielić takim e, tym moim przemyśleniem, nie? Że y, tak naprawdę nie przyjechałbym tutaj y, z tą świadomością, którą mam po roku. No wielu ludziom się to będzie podobać, no mi też widoki się podobają, ale życie y, tutaj właśnie i te codzienne jakieś historie, no jest ciężko. Zobaczymy, jak to będzie, wiecie, no ciężko tutaj tak powiedzieć. Na tą chwilę To będzie tyle. No myślę, że się nie zaplątałem zbytnio tam. Myślę, że mam nadzieję, że złapiecie, o co mi chodzi i no i tyle. Dziękuję Wam bardzo za, za to, że jesteście, za to, że no, wspieracie kanał, za lajkowanie, no i za oglądanie. To miło z Waszej strony, naprawdę dzięki Wam no, kanał się mm, rozrasta. I to też tak naprawdę przypadek, nie? Bo po prostu nie miałem co robić, no to zacząłem po prostu vlogować i, no i tak to się zaczęło. Z nudów, naprawdę z nudów i to mówię szczerze, yy, no bo nie ma zbytnio co tutaj robić, ok? Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję. Przemyślcie to, co Wam powiedziałem, bo no błędy robimy wszyscy, no <laughs> można po prostu czerpać doświadczenie z innych, od innych ludzi, z innych błędów, no i tych błędów nie popełniać, nie? Albo po prostu no tak przemyśleć, tak ułożyć sobie swoje życie, żeby no korzystać z tego jak najlepiej, nie? Mówię, bo wielu ludzi tu się po prostu przejechało, wielu ludzi pokupowało domy, ziemię i tak dalej. No po roku, dwóch się okazuje, że to nie jest miejsce dla nich. No i później mają jeszcze większe problemy z tym wszystkim, bo wiadomo, że ciężko odzyskać cokolwiek się tutaj zainwestuje. Ale to tak, no dobra. Dziękuję jeszcze raz, miło mi i trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Salamat.